Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie, koledzy. E, myślę, że będę prowadził taką serię filmów z nienacka. E, ćwiczę tutaj jeden akumulator, który ostatnio pozyskałem, dość uparta bestia, a więc postanowiłem, że potraktuję go jedną połówką. Ja Wam zaraz pokażę, <laughs> co sobie tutaj wymyśliłem. No bo ładowanie prostownikiem jednopołówkowym nie jest niczym nadzwyczajnym, natomiast wpadł mi do głowy taki pomysł, o którym już niejednokrotnie pisaliście w komentarzach, że dobrze jeszcze szczelić od czasu do czasu takiemu akumulatorowi podczas ładowania jakimś obciążeniem. No i właśnie postanowiłem sobie wykorzystać jeden z moich układów, który posiadam, układ czasowy. Co do akumulatora, słuchajcie, ten film dotyczący tego akumulatora ja Wam jeszcze zrobię, bo to jest nówka sztuka, czteroletni akumulator Centra Plus, który ostatnio pozyskałem, tylko skubany nie chce się ładować. Ta gęstość elektrolitu tutaj no dość opornie wzrasta. Ale na temat tego akumulatora, słuchajcie, to, to ja Wam jeszcze więcej powiem. Natomiast co my tutaj mamy? Mamy tak, tu już mamy, tu by było, tu dzieła dokonał zwykły prostownik, tu już mamy jeden dwadzieścia osiem, ale problem jest z, ze skrajnymi celami. Jak ja go nabyłem, to tu było jeden dwadzieścia dwa. Po dwudziestu czterech godzinach ładowania zwykłym prostownikiem, słuchajcie, mamy tu jeden dwadzieścia sześć i doszedłem do wniosku, że dłużej tutaj nie ma sensu a, męczyć ten akumulator, no bo było już trochę, trochę ciepło. No więc postanowiłem, że podłączę tutaj jedną połówkę, a do jednej połówki dołączę ten oto tutaj układzik. Słuchajcie, co my tu mamy? Ja Wam to pokażę, co się tu dzieje, jak się nie zaplątam. E, klasyczny prostownik z jedną diodą, czyli mamy tutaj jedną połówkę. E, prądem reguluję sobie tym autotransformatorem. No i słuchajcie, sercem tego, mm, tego, tego czegoś, tego czegoś, co tutaj się dzieje, to jest oczywiście ten układ czasowy, który steruje tym przekaźnikiem. Przekaźnik naprzemiennie albo daje zasilanie z transformatora, albo podłącza tą żarówkę pod zaciski akumulatora. No i zobaczcie tutaj na parametry, bo sobie rzucam okiem co jakiś czas. Akumulator jest ładowany jakimiś dwoma amperami. Napięcie tutaj jest w okolicy szesnaście dwa, ale słuchajcie, co jest istotne. Ja Wam pokażę to, przynajmniej się postaram.
Zobaczcie, ja ustawię sobie tutaj zakres minimalny, żeby pokazał w momencie obciążenia tego akumulatora. Tam jest podłączona żarówka pięćdziesiąt pięć watów, a więc tutaj prąd podczas obciążenia sięga pięciu amperów. Właśnie myślałem, czy nie dać tu jakąś mocniejszą żarówkę, bo mam gdzieś jakąś setkę jeszcze. No, ale już nie chcę. Ale myślę, że to na razie wystarczy. Zobaczmy, jak to tu wygląda z napięciem. No, strzelaj. Przydałoby się dać minimum. Zobaczymy, do jakiego napięcia spadnie, co tutaj złapie ten multimetr podczas tego obciążenia. No, dawaj. piętnaście voltów, czyli o, ja myślę, że nawet mniej, bo to myślę, że, że ten multimetr tutaj tego nie wyłapie. No i teraz słuchajcie, nad jedną rzeczą się jeszcze zastanawiam, czy ja go ładuję, czy już rozładowuję, bo w tej chwili mam ustawione piętnaście sekund, czyli co piętnaście sekund załączana jest ta, to obciążenie w postaci tej żarówki. Kurczę, muszę sobie to na szybko policzyć. Ale ja myślę, że wydłużę ten czas gdzieś do pół minuty albo nawet minuty. Tu skuteczny prąd ładowania jest w okolicy dwóch amperów i myślę, że niech tak się będzie działo. No to zobaczymy, słuchajcie, co z tego wyjdzie, czy się tu odsiarczy nam ten koleżka, czy niestety większej gęstości tu już nie osiągnę. Dobra, niech się to dzieje, ja Wam pokażę efekty jeszcze tego mojego układu. No i słuchajcie, wprawdzie zmodyfikowałem jeszcze nieco ten układ, no bo pomyślałem sobie tak, że przecież taka żarówka pięćdziesięciopięciowatowa wielkiego wrażenia na takim akumulatorze nie zrobi. W związku z tym podłączyłem tu nawet dwie takie stuwatowe żarówki. No i słuchajcie, tutaj ten pik prądowy, który oczywiście był w stanie miernik złapać, to było w granicach trzynastu amperów, także tak to działało. Słuchajcie, ten, to ładowanie już tu zakończyłem. Trwało ono około dwunastu godzin. Czy coś się nam tutaj udało jeszcze uzyskać? Zobaczmy to.
No, coś tu się pojawia, słuchajcie, takie jakby jeden dwadzieścia siedem w tej celi. Coś tu minimalnie się podziało. A ta druga skrajna? No, pokaż się. No, tu już mamy prawie jeden dwadzieścia osiem. A jaką mamy temperaturę jeszcze tego elektrolitu? No, tu mamy jeszcze dwadzieścia osiem stopni. Temperatura elektrolitu, a wy tego nie widzicie. Pokazuję, pokazuję. No, obróć się. Czyli co? Czyli no wygląda, słuchajcie, na to, że coś tu, coś tu zrobiło robotę w kwestii tego wieku akumulatora, bo mówiłem wam, że to czterolatek. A słuchajcie, tak sobie rzuciłem okiem. Mamy piątkę z przodu, a więc to właściwie pięcioletni akumulator, bo rok produkcji tego akumulatora to jest dwa tysiące piętnasty rok. Eee, co tu teraz będę z nim robił? Słuchajcie, tak jak mówiłem, film na temat tego akumulatora, czyli pełen test tego akumulatora zobaczycie niebawem. Ja mu zrobię tutaj takie rozładowanie odświeżające prądem dwudziestogodzinnym i myślę, że będę go też ładował właśnie albo za pomocą jednej połówki, albo ten układ odsiarczający jeszcze mój. Tu podłączę tylko, e, spaliłem wszystkie tranzystory. No dobra, no nieważne. W każdym razie, e, czy coś dały te takie ładowanie z obciążaniem? Nie wiem, powiem wam szczerze, nie do końca jestem przekonany, aczkolwiek fajnie to wygląda, bo sam prostownik jednopołówkowy trochę nudny jest, a tu mamy kawałek elektroniki, coś tam strzela, coś się tam dzieje, można się pobawić. Dobra, słuchajcie, myślę, że niebawem będzie test tego akumulatora. E, ja wam jeszcze coś pokażę w najbliższym czasie, bo przyszła do mnie taka ładowarka. Także niebawem będzie test tej ładowarki. E, to, co sobie już tam wstępnie pooglądałem, to zapowiada się całkiem nieźle, ale nie zapeszajmy. Dobra, moi drodzy, trzymajcie się serdecznie. Pozdrawiam Was. Hej!